Witam w Littlest Pet Shop Show. Cześć, jestem Kicia Róża i to ja właśnie będę prowadzić Littlest Pet Shop Show. Dzisiaj nasze gwiazdy będą pobijały najsławniejsze i najlepsze rekordy Guinnessa. I oto, i, i oto oni! Oto nasza wspaniała grzywka. Potem jest żaba Tiana. Następnie jest Fredka Flim. I na końcu nasz grubasek Homcio. Oni staną przed najodważniejszymi rekordami Guinnessa i starają się je pokonać. Na sam początek zapraszajmy zatem Fredka Flim. Cześć, Fredka. Cześć wam, ludzie. Co powiesz na to? Ale na co? Na to, że masz skoczyć z czterdziestopięciometrowej półki. No tak, oczywiście, trochę się boję, ale przecież nie o to w tym chodzi. A o co w tym chodzi? Powiedz nam. Chodzi o to, żeby rodzina była ze mnie dumna. Tylko ja nie pobijam żadnego rekordu. W niczym. Więc na serio masz poważne zadanie. Usiądź sobie tam za kulisami, a potem spotkamy się w twoim wielkim skoku. Teraz zapraszamy Homcia. Cześć. Cześć, Homciu. A co ty masz zamiar zrobić? Ja skoczę w najdziwniejszy sposób do basenu. A co mam na myśli w najdziwniejszy? Taki, że wykonam przy tym bardzo dużo dziwnych... Ojej. Bardzo dużo dziwnych figur. Zatem życzę powodzenia. Usiądź sobie tam, gdzie Fredka. Teraz zapraszamy Grzywkę. Cześć, jestem Grzywka. A ty co zrobisz? Ja? Ja przebiegnę ponad tysiąc czterysta sześćdziesiąt metrów. Nie boisz się? Bo czego tu się bać? Chodzi o to, że tutaj jeszcze podpisałeś, że pobiegniesz bez picia i bez zatrzymania się na... <clears throat> Wiesz co? Tak, wiem. To jest naprawdę straszne, ale dla rodziny jestem gotów zrobić wszystko. Zatem dobrze, widzimy się w twoim biegu.
I na końcu zapraszamy żabcię Tianę. Kłybik. Cześć, jestem żaba Tiana. Ja natomiast będę starała się wytrzymać dwie godziny w baseniku przeznaczenia. Słyszałam, że to okropnie śmierdzi. Tam jest woda zanieczyszczonego mchu. Tak, ale tylko najodważniejsi będą gotów tam wejść. Ja jest należę do takich ludzi. Zatem świetnie, widzimy się. A my widzimy się zaraz po reklamach. Witamy po przerwie w najwi- największym stanie Europy, sam Pet Shop. Tutaj właśnie znajduje się najwyższa półka świata. Znajduje się ona dokładnie czterdzieści metrów nad ziemią. czterdzieści pięć plus czterdzieści jest to osiemdziesiąt pięć metrów, które nasza dzielna Fredka dzisiaj pokona. Jak się czujesz, Fredka? Ja się czuję osobiście bardzo dobrze. Tylko że mam motyle w brzuchu. Chyba się boję. Nie bój się. Dla bezpieczeństwa i tak jesteś lepiej zabezpieczona niż powinnaś być. Tak naprawdę nie powinna być w ogóle ubezpieczona, ale jednak przywiązali cię liną bungee. Więc nie ma się czego obawiać. Gotowa? Ja chyba, chyba gotowa. Jest! Gratulacje! Pobiłaś rekord Guinnessa w skokach. Jej, naprawdę nie wiem co powiedzieć. Mamo, szykuj półkę na mój puchar. Oj tak, a twój puchar będzie całkiem spory. Teraz idź go odebrać. Już, już lecę na bungee! A my za chwilę widzimy się w baseniku przeznaczenia, w którym nasza żabka wytrzyma ponad trzy godziny bez oddechu. Nie, nie przegapcie tego.
Cześć, droga żabciu. Nie boisz się? Nie, oczywiście, że się nie boję. Wcale. E, zatem świetnie. Wszyscy ci teraz kibicują. Dobra, już wchodzę. Mam nadzieję, że to nie są moje ostatnie minuty życia. Nasza żabka właśnie wskoczyła do baseniku przeznaczenia. Przez ten czas skoczmy na tor wyścigowy, w którym grzywka pobije rekord biegu. Cześć, droga grzywko. Cześć. Jesteś gotów, żeby pobiec aż tysiąc czterysta sześćdziesiąt metrów? Jestem gotowy. Zatem się oddalamy i ci już nie przeszkadzamy. Eee, miło było sobie pożyć. Biegnie, jest już coraz dalej, coraz dalej. No nie wspaniałe. Ojej, co za emocje! Zaraz dojdzie do mety, a zajęło mu to tylko piętnaście sekund. Jest! Przekroczył linię mety. Co chcesz powiedzieć? Gratulacje! Nasz piesek nie tylko przekroczył linię mety, powodując nowy rekord Guinnessa, ale na pewno też przekroczy linię mety picia wody. <laughs> A teraz sprawdźmy, co u naszej kochanej żabci. Można zacząć odliczanie. Nasza żabcia wypłynie za dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nasza żabcia może iść. I jak się czujesz? Czuję się... Zabrać ją na oddział intensywnej terapii. Trzeba dać jej jakąś pigułkę. A teraz przed Państwem Homcio, który wykona najdziwniejsze skoki do wody. Jesteś pewien, że chcesz to zrobić? Absolutnie pewien. Zatem oglądajcie uważnie.
Tum, tum, tururururum, bum, bararararam, bum, bum, diririrurum, bam, bararararam, bum, bum, dirarararum, bum, bam, barararam, bum, bum, bum. To był najdziwniejszy skok do wody, jaki w życiu widziałam. Dajcie go tu. Niestety mam dla ciebie złe wieści. Czemu? Nie pobiłaś rekordu Guinnessa. O nie! <laughs> A my w następnym odcinku szykujemy wyspę totalnej porażki, w którym nasze gwiazdy będą musiały się wzmagać z głodem i brakiem zamieszkania. Nie przegapcie tego.